Blisko 10 tysięcy odwiedzających, 16 innowacyjnych produktów, w tym aż 3 światowe premiery, kilkaset spotkań biznesowych i warsztatów. Oto bilans wystawy innowacji branży stolarki, która odbyła się w ramach targów Warsaw Home.
Ta strefa nazwaliśmy ją wystawą innowacji dlatego, że chcemy pokazać, że okna czy drzwi to nie jest materiał budowlany, to jest technologia przyszłości. Naprawdę mamy niesamowite możliwości techniczne i będziemy jako branża wyznaczać kierunki rozwoju budynków w przyszłych latach.
Polska stolarka może być wizytówką polskiej gospodarki. Polska jest światowym liderem eksportu okien i drzwi z PCW.
Zależało nam na tym, żeby pokazać inwestorom indywidualnym oraz architektom, że jest to najbardziej nowoczesny segment branży.
Obecnym trendem w stolarce jest inteligencja. Inteligentne drzwi i okna potrafią tak naprawdę mądrze zarządzać zasobami. Dzięki nim możemy w odpowiedni sposób dokonywać przewietrzania pomieszczeń. To inteligentne okno dachowe samo się zamknie, gdy padną pierwsze krople deszczu.
Coraz powszechniejszym również stają się systemy biometrycznej kontroli dostępu, czyli otwieranie drzwi, okien na odcisk palca. Na wystawie możemy znaleźć m.in. okna fotowoltaiczne, które dzięki całkowitej przezierności szyby powodują, że jest szyba przezroczysta, a jeżeli takich okien byśmy mieli kilka, budynek może być samowystarczalny energetycznie. Mamy również okna, które grzeją, dzięki czemu nie musimy kaloryferów montować dookoła. Mamy okna, które zmieniają swoją przezierność, powodując, że dom jest całkowicie prywatną strefą, gdzie nikt nam nie zajrzy.
Nowoczesne okna mają coraz lepsze parametry i są naprawdę bardzo energooszczędne. To są realne narzędzia do poprawy klimatu na całym świecie. Okazuje się, że 39% emisji CO2 na całym świecie jest emitowanej przez budynki. Każdy tak naprawdę procent zaoszczędzonej energii przez okna i drzwi energooszczędne może mieć ogromny wpływ na poprawę klimatu w skali globalnej.
Pokazujemy tutaj nie tylko innowacyjne produkty, pokazujemy też nowoczesne firmy, innowacyjne myślenie tych firm. Firmy, które wystawiają się na wystawie innowacji, do ostatniej chwili walczyły z produktami, szukały rozwiązań coraz bardziej nowoczesnych i innowacyjnych po to, żeby te produkty były dzisiaj idealne i doskonałe.